GERPOL Tradycja Jakości od 260 lat. Wszystko zaczęło się tu, nad rzeką Drzewiczką, gdzie w XVIII wieku narodziły się kuźnice. Filip Szaniawski buduje pierwszy wielki piec hutniczy. To początek przemysłu w Drzewicy. Aby napędzać zakład, spiętrzono rzekę. W XIX wieku zakład rozwijają Rejscy i Ewansowie. Na przełomie wieków stery przejmują Kobylańscy. Kontynuują dzieło Gerlacha, teraz w sercu Drzewicy. To właśnie Kobylańscy rozwijają zakład. Wprowadzają maszyny i budują nowe, murowane hale. Za sukcesem zakładu stoją ludzie z wiedzą, doświadczeniem i dumą z tego miejsca. Kuźnicze piece pracują nieprzerwanie od XVIII wieku. Fabryka wpisuje się w krajobraz Drzewicy, widzimy zakład od strony jeziora. Rok 1914, Wydział Mechaniczny, serce fabryki. Żyletki były jednym z wielu wyrobów, obok noży kuchennych, rzeźniczych, nożyczek i scyzoryków. W 1943 Niemcy wywożą maszyny i pracowników. Przemysł w Drzewicy gaśnie. W 1966 powstaje Wydział Noży Żniwnych w firmie Gerlach. Nowy kierunek, nowa specjalizacja. To właśnie ta część zakładu produkująca noże dla rolnictwa staje się fundamentem dzisiejszego Gerpolu. Każdy nóż, zanim trafi do klienta, przechodzi dokładny proces selekcji i pakowania. To już nie tylko produkcja, to precyzyjna logistyka i kontrola jakości. Rok 1982. W czasie stanu wojennego kombinat zostaje rozwiązany. Po reorganizacji wracają ludzie. Produkcja rusza pełną parą. W 2009 roku z Wydziału Noży Żniwnych w spółce Gerlach powstaje GERPOL. Firma rozpoczyna samodzielną działalność. Rok 2013 to początek nowego rozdziału w istnieniu firmy. Automatyzacja i robotyzacja procesów produkcyjnych pozwala firmie wejść na najwyższy poziom konkurencyjności. Inwestycje w nowe technologie pozwalają produkować noże o najwyższej jakości do najnowszych maszyn. Tradycja jakości to DNA tej firmy.